Dzisiaj sprawdzimy, czy mieszkańcy bogatej dzielnicy w Brookhaven pomogą biedakowi. Dzień dobry, proszę pana, proszę pana, dzień dobry.
Czego chcesz?
Pomoże pan biedakowi, proszę, chociaż dwa złote, panie prezesie.
Ta dwa złote, a chcesz dostać tą torbą z pieniędzmi? Wynocha stąd, jasne, żadnych tutaj meneli nie chcę.
Dwa robuxy.
Nie, wynocha stąd, bo ochronę wezwę.
E, może tutaj ktoś pomoże. Dzień dobry.
Czym panu pomóc?
A wie pan, dzień dobry, bo jestem strasznie biedny i czy byłaby szansa, żeby pan mi tutaj jakoś pomógł troszeczkę, dwa robuxy, chociaż czy trzy robuxy, panie prezesie?
Dwa robuxy albo trzy robuxy. Hmm, a może chce pan dostać kulkę z tego pięknego karabinu?
Y, nie, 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 żadnej kulki, dziękuję bardzo, nie, nie, nie.
I dobrze, wynocha stąd.
Dobra, spokojnie, już spokojnie, Boże mój, oni są niemili. Dobra, tutaj może pomogą. Dzień dobry.
Dzień dobry, co się dzieje?
O, dzień dobry, panie prezesie, czy byłaby szansa, żeby poratował mnie pan chociaż pięcioma robuxami?
A pewnie, proszę, dam panu dziesięć tysięcy robuxów tutaj, ma pan tutaj?
O, tutaj wezmę.
Nie, co ty, żartowałem, nic nie dostanie.
A, dobra, nie przewidzieli tego, że ja mogę się zemścić.